Siema. Siema byki, witam po kolejnej przerwie na kanale. To staje się już niestety małą tradycją, że raz na jakiś czas przerwa musi się pojawić. Przerwa była, long story short, spowodowana tym, że bardzo się wypaliłem otwieraniem kart, bo sytuacja na rynku była kiepska. To jak oglądaliście mój film na przykład o Prismatiku, no to wiecie, jak bardzo już byłem zniesmaczony tą sytuacją i jak bardzo nie chciałem w tym uczestniczyć. Sytuacja dalej nie jest idealna, natomiast wpadłem na pewien pomysł, jak wrócić i nie robić tego wbrew sobie. Trochę na razie zachowam dla siebie szczegóły, ale oczekujcie nowej porcji kontentu, którego jeszcze wcześniej nie było na kanale wkrótce. I tylko zaspoileruję, że będzie mocno związany z graniem w karty, a nie tylko z otwieraniem kart. W ten sposób jakby chcę połączyć swoje zniesmaczenie tym, jak wygląda rynek kart Pokémon, z tym, że wciąż jestem aktywnym uczestnikiem sceny karcianej w Polsce, tylko jako gracz. Także postaram się tą stronę bardziej Wam przybliżyć i może zachęcić Was również, tych, którzy oczywiście nie grają, do spróbowania, ponieważ to jest, myślę, jedyna opcja, żeby uratować sobie to hobby. Jeżeli interesuje Was tylko świecący karton, to dalej jest lipa. Ale jeżeli ten karton jeszcze wkładacie w Dragon Shieldy albo katanki, tasujecie i gracie nimi, tam jest git, tam polecam. Ale o tym więcej w tych przyszłych filmach. Na razie nie spoileruję, co to będzie, a na razie przejdźmy do tego filmu. A w tym filmie otworzymy sobie ETBK z Mega Evolution, z Lucario, bo ten z Gardii opóźniony. I na wstępie wielkie dzięki dla wszystkich, którzy mimo tych moich przerw dalej tu są i dalej klikają w moje filmy. Fajnie, że są jacyś ludzie, którzy to robią i wciąż czekają na te filmy mimo kompletnie rozwalonego schedule wrzucania ich. Także wielkie dzięki dla Was i też wielkie dzięki dla Japan Collectible, którzy są oficjalnym sponsorem tego kanału wciąż niezmiennie. Oni <laughs> również mają duże wyrozumienie dla moich przerw na YouTube, ale też rozumieją właśnie, że robienie czegoś wbrew sobie wyjdzie tylko na złe i mi, i im. Także dzięki wielkie jeszcze raz, boksik od nich, wbijajcie link w opisie. Mam troszkę nowy setup i używam starej lampy, którą mogą pamiętać starzy widzowie kanału. <laughs> Dlatego będzie widać ten taki paskudne odbicie, jak będzie jakaś folia. Na kartach tego aż tak nie widać, także karty chyba będzie dobrze widać. Będę upgrade'ował trochę stanowisko, też widzicie, że jakby nagrany jestem na wprost. To jest krok w kierunku jeszcze innego rozwinięcia kanału, mianowicie transmisji live, do których podchodzę od bardzo dawna i nie mogę się zebrać. Jeżeli się uda, no to właśnie ten setup ma mi w tym pomóc, że on jest do tego przystosowany. Ale dobra, nie przedłużając, opening. Nie mam nożyczek. Pewne rzeczy się nie zmienia. I mój mikrofon, którym często otwierałem boksy, wciąż tu jest i wciąż mi posłuży do tego.
Okej, no to bez folii troszkę mniej się odbija to światło, więc teraz go wam lepiej pokażę. Boksik wygląda następująco z zewnątrz. Z tyłu wam nie pokażę, bo tam się spoilery odbywają. Po zsunięciu obwoluty oczywiście pierwsze, co zobaczymy, to Player's Guide, który wszystkich zawsze bardzo interesuje, dlatego zajrzymy od razu na ostatnią stronę, gdzie są alciki. W Mega Evolution Series, bo to już jest jakby nowa seria Pokémon, nie jest to już dalej Scarlet and Violet. Wprowadzili te takie nowe złotka, które są jakoś legendarnie rzadkie i bardzo drogie, mimo że według mnie są takie ok. Są lepsze niż te złotka, które były, ale to wciąż nie jest tak ładna karta jak altarty pozostałe. Jeżeli bym miał powiedzieć, którego altarta chciałbym najbardziej, to jednego z dwóch Mega Lucario, Mega Gardi na pewno. Natomiast jakikolwiek altart jak zwykle mile widziany. Zajrzyjmy do boksa. O, teraz to wszystko w takim plastiku jest. Oj, wrócili do coinów. Tej, zapomniałem. Znaczy zapomniałem, nie wiedziałem, że będą coiny. Nie oglądałem żadnych openingów. No shit. Po tym zaskoczeniu. Także nie wiem, co jest w środku, także trochę na ślepo z wami otwieram. Standardowo koszuleczki z Lucario w porządku, natomiast do grania się niestety nie nadają, są bardzo kiepskiej jakości. Standardowa cegła energii, nowe damage countery, do których przejdziemy zaraz. Najpierw kosteczka, kosteczka bardzo ładna, podoba się dla mnie, a damage countery są spoko, ponieważ każdy damage counter ma od 10 do 50 i 100, a to, co w starych mnie irytowało, zawsze jak gram na kogoś, kto ich używa, no offense, ale zawsze ludzie grzebali w tych damage counterach, bo mieliście od 10 do 60, od 70 do 120, od 130 do 180 i zawsze jak zaatakowałem, to szukali tej konkretnej kosteczki, a ja zawsze używałem po prostu D6 i każda kostka robiła to samo, wystarczyło znaleźć odpowiednią ściankę, co było według mnie szybsze, a to jest dość istotne przy graniu w Pokémony, żeby robić rzeczy szybko, bo zazwyczaj czasu brakuje, a nie jest go w nadmiarze. A te są fajne o tyle właśnie, że każda ma to samo i ma właśnie od 10 do 50 plus stówka, co jest w sumie łatwiejsze do przemnożenia zawsze o 50 niż o 6, więc też będzie łatwiejsze na przykład dla młodszych graczy. Uważam, że te damage countery, ale wam pokazałem, te damage countery są bardzo w porządku i polecam. Może nawet sam spróbuję ich poużywać. Dobra, ostatnie w plastiku, bo jedną rzecz już wcześniej wyciągnąłem. 9 boosterków Mega Evolution w porządku. Na razie tu nie ma się czym podniecać, trzeba zobaczyć, co jest w środku. Kodzik dla Was. O, 6 dividerów, wcześniej było po 4, spoko. Więcej to lepiej. Są ładne, no ale tak jak zawsze wspominam, one będą między kartami, więc nie będzie ich widać zbytnio. I promeczka z tego ETB-ka, czyli Riolu. Bardzo fajny, lubię Lucario, lubię Riolu. Pokemony psy są w porządku. Standardowo no promeczki niestety bez żadnej teksturki, ale wciąż bardzo ładna karciocha. No dobra, to zawartość ETB-ka troszkę odświeżona, więc nawet może ciekawsze to było dla niektórych. A teraz przejdziemy do boosterków. 9 boosterków, zaczniemy od tego z Lucario, tematycznie, bo ETB z Lucario, Riolu w tle. To może do zestawu dociągniemy sobie jeszcze Alcika Lucario. Nowe kodziki, nasze nowy rewers kodzików.
Jest też standardowo nowy typ energii z takimi zawijasami, jak mega ewolucje mają te swoje logo. Bardzo fajny clowncher od Kamii, bardzo fajne ludki się tam wypierdaczyły z tyłu. Tutaj można zobaczyć. Bardzo lubiany styl przez dużą ilość osób. Cute Pachirisu. Skończyło mi się miejsce na karcie pamięci, także musiałem przerwać, ale nie spojrzałem, co było z tyłu, także dalej zaglądamy w ciemno. Nowy typ reversa, taki lustrzany, spoko, podoba mi się o wiele bardziej niż te rewersy z jakimiś dziwnymi wzorkami. Dla mnie na plus zmiana. Dhelmise i Meganium. Meganium, która jest bardzo spoko kartą. Jej abilitka sprawia, że każda podpięta grass energia sprawia, że liczy się za dwie energie. Czyli na przykład jej atak kosztujący dwie grass i dwie colorless można zasilić tylko dwoma energiami trawiastymi. Oczywiście nie jest to najlepszy ataker, który może zutylizować tą abilitkę, natomiast jako przykład mi posłużyła. Ok, kolejna paczucha, Cute Stufful, leży sobie w kwiatkach, elegancki. Sizzlipede. Już kiedyś był taki ziomek w kartach Pokémon, co wychodził ze studzienki i go zbanowali nam, małego zboczeńca, więc uważaj, ziomek, ale jaja. Lillie's Determination, która dla wielu z was pewnie jak otwieracie karty jest po prostu bulkowym trainerem, którego wypierdalacie. Wstrzymajcie się, zostawcie sobie te karty. Nie wiecie, kiedy wam się zachce grać, a jest przezajebistą kartą do gry. Jeżeli mamy 6 prize'ów, czyli wszystkie do wzięcia, tasujemy kartę do ręki, tasujemy rękę do talii, dobieramy 8 kart. Jeżeli mamy mniej niż 6 prize'ów do wzięcia, to samo, tylko dobieramy 6 kart. Jeden z najlepszych draw supporterów kiedykolwiek wydrukowanych. Prezydent Trump, Dengo, Sobble i Dialga. Kolejny paczek. Bardzo ładna jest ta Chikorita, bardzo mi się podoba ten arcik, że stoi sobie między kwiatkami. Bardzo lubię kwiatki mieć za moją głową. Widzicie nawet dwa z moich kwiatków i ten arcik do mnie przemawia. Krówka Mumu, mu, kurwa mu. Powerade'ik, bardzo spoko karta do fighting decków, fighting Pokemony po użyciu tego itema zadają 30 damage'a więcej aktywnemu Pokemonowi przeciwnika. Ale jaja, Raboot i Cinderace do zestawu. Kolejny paczkens. Także tak jak mówiłem we wstępie, no dalej jakby sytuacja z cenami kart jest niezbyt fajna i dalej ciężko jest mi polecać robić cokolwiek innego niż otwierać single. Natomiast Boss Order dostał reprinta, niestety, albo stety, zależy, w której stronie tego <laughs> konfliktu się znajdujecie. Zgubiłem wątek. No, w każdym razie, dobra, pewnie nic ważnego nie mówiłem. Powerade w reversie i Mega Venusaur, Mega Venusaur, Mega Venusaur EX. Bardzo ciekawa karta, zwłaszcza HP tej karty jest ciekawe. Jest to chyba najwięcej HP kiedykolwiek jak Pokémon miał na karcie. Oczywiście poza tymi z bazaru <laughs> Z Thanosem, Mewtwo i Thanos, 300 tysięcy HP. Bardzo fajna karta z potencjałem, fajnie działa z Meganium. Ogólnie trawiaste deki możliwe, że mają swój moment aktualnie. Znaczy nie, że są najlepsze, ale że nie są beznadziejne. Kolejny Paczkens, śmieszny Shroodle. <laughs> To ty, jak ci stara wchodzi do pokoju i się pyta, czy lekcje odrobione. Latios, bardzo fajowy. Repel, to ty, jak wchodzisz do pokoju pełnego kobiet i wszystkie od ciebie spierdalają. Clauncher. Shedinja w Illustration Rare, bardzo fajnie i to jest chyba pierwsza karta jakaś ładniejsza Shedinja ever. Strasznie mało kart dostaje ten Pokémon, bardzo spoko. Ładniusia i Hariyama. Kolejny paczek. Abra se macha rzeczami bez dotykania. Też tak umiem. Meganium w reversie, Shuckle w reversie i Kyogre. Musicie wybaczyć wujkowi, że nie jest taki płynny przed kamerą jak kiedyś, ale trochę zardzewiałem i ciężko mi się gada. Jestem też lekko podziębiony, więc zobaczcie, jak się poświęcam dla was, żebyście zawsze mieli film bez żadnych przerw. Chociaż ktoś mógłby powiedzieć, że problemy z mówieniem były tutaj zawsze na tym kanale, ale byłby niemiły. O, Lily w reversie, bardzo fajnie. Jynx. I Mega Camerupt EX, to jest w ogóle śmieszna karta, bo to jest karta, która możliwe, że sprawia, że można grać Magmara w deku i on nie jest beznadziejny. Także trzymamy kciuki. I ostatnia paczka, więc standardowo Last Pack Magic czy Last Pack Tragic. Zobaczmy. Mantine, Marshadow i Hariyama, czyli nie najlepiej, ale trafiłem dwie Lili, więc jestem zadowolony. Także widzicie, jak się gra w karty, to nawet takie teoretycznie karty, które byście nawet na nie nie spojrzeli, dają dużo radości. Także polecam serdecznie grać w karty. A na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że film się dało oglądać, ponieważ, tak jak mówię, dawno mnie nie było przed kamerą, więc mogłem być lekko zardzewiały. Następny film prawdopodobnie krakniemy sobie całego booster boxa. Ostatnio, jak tak powiedziałem, to ten film nigdy nie wyszedł, więc wiadomo, może nie, może tak. Zobaczymy. No i czekajcie też na filmy, które nie są openingami. Mam nadzieję, że uda mi się Was nimi zainteresować, zrobić je w ciekawy sposób. Dajcie im szansę na pewno, jak wyjdą. No, a na dzisiaj to tyle. Widzimy się w następnym filmie kiedyś.